Mamy nieodpartą ochotę zaśpiewać z Państwem rozchodniaczka. Śpiewamy? Nie, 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 to nie nasze. To nie nasze. Śpiewamy razem? A zaprosicie nas na przyszły rok? Dobra. Dostałem serducho. Zaraz je pewnie komuś oddam.
Ja też dostałem, dziękuję.
Dziękujemy. Wobec tego tak. Śpiewamy razem? Raz, dwa.
Szczęśliwej drogi już czas!
Mapę życia w sercu masz.
Mapę życia w sercu masz!
Jesteś jak?
Jesteś jak
Młody ptak.
młody ptak!
Głuchy jest los.
Głuchy jest los!
Nadaremnie wzywasz go.
Nadaremnie wzywasz go, bo twój głos, głos, głos.
Pamiętajcie o tym głosie w następnych wyborach.
Do zobaczenia.
Dziękujemy.
Wszystkiego dobrego.
Grupa VOX, drodzy Państwo, Grupa VOX, po lewej stronie ich płyty są do nabycia, weźcie ich ze sobą.